Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Zawirowania w sieci. Dzisiaj z nami Michał Adam Góral. Witamy Cię, Michale.
Witam serdecznie, cześć.
Um, przedstaw się nam i opowiedz troszeczkę coś więcej, żeby nasza publiczność mogła Cię poznać.
No to tak jak już powiedziałaś, nazywam się Michał, Michał Góral i jestem tancerzem i choreografem, e, performerem i ogólnie po prostu artystą. Skończyłem taką szkołę, która się nazywa, nazywa Codarts University w Holandii i przez y, około dekadę pracowałem y, w różnych krajach na zachodzie. I od czterech lat mieszkam w Polsce i pracuję tutaj w Warszawie.
Okej. Dzisiaj spotykamy się tutaj po to, żeby porozmawiać troszeczkę o zawirowaniach, o Teatrze Tańca Zawirowania, no właśnie z osobami, które są albo były związane z teatrem. Chciałam, żebyś, chciałabym, żebyś zajrzał na chwilę do swojej pamięci i pomyślał, kiedy pierwszy raz zetknąłeś się z tą nazwą.
Hmm. To jest fajna historia, dlatego że pierwszy raz spotkałem się z zawirowaniami um, w postaci widz i, um, i show. To było w dwa tysiące, podejrzewam, siódmym roku.
Mhm.
Była wybudowana scena pod e, Muzeum Narodowym, tak zwane Frascati warszawskie, naprzeciwko Smolnej, Domu Kultury e, Śródmieście.
Mhm.
I e, tam był pokazywany spektakl, taki spektakl, gdzie były cztery krzesła. Kurde, nie pamiętam nazwy.
Mhm.
Natomiast pamiętam cast tego spektaklu. Była Elwira, był Michał Piróg, Kasia Kizior i Bartek Figurski. I ja wtedy byłem nastolatkiem, który dopiero zaczynał tańczyć. I ja byłem w szoku, w sensie byłem zachwycony tym, co zobaczyłem.
Mhm.
Mhm. I wtedy to było takie bardzo duże dla mnie nazwisko, w sensie nazwa zawirowania, teatr tańca, porządny, praktyczny. No, ludzie robią rzeczy, tańczą, ruszają się wspaniale i pomyślałem sobie, że fajnie, chciałbym też tak kiedyś występować. I pamiętam, że to był pierwszy, pierwsza styczność z zawirowaniami. Rzeczywiście ta scena Frascati pod muzeum dokładnie Wojska Polskiego, obok Narodowego. Pamiętam Elwirę Piorun w takiej krótkiej spódnicy, <laughs> takiej sukience i, i robiła takie szerokie pozycje, to też pamiętam. <laughs> Tak, ale to, to było pierwszy raz yy, i voilà.
Mhm. Okej. Kolejne pytanie. Kiedy po raz pierwszy zacząłeś w ogóle współpracować z Teatrem Tańca Zawirowania?
Z tym teatrem yy, udało mi się współpracować chyba pierwszy raz w dwa tysiące czternastym roku.
Tak, tak, wydaje mi się, że tak. Pamiętam, że wróciłem na chwilę do Polski, mm, jakieś dziewięć dziesięć miesięcy i mm, zacząłem tutaj uczyć w tej przestrzeni. I do tego zrobiłem taki autorski spektakl, projekt. Ta, mm, tak, chwila, a yy, Quotendis, Quotendis.
Pamiętasz nazwę? Mhm.
E, tak, to był ten projekt i miałem fantastycznych, e, fantastycznych ludzi tutaj w tym projekcie, do tego stopnia, że, że e, nawet jedna, dwie osoby już w ogóle tańczą zawodowo.
Mhm.
E, ruszyły świat, e, stały się do szkół tanecznych i teraz też e, tańczą po prostu zawodowo, więc to jest fajne. Pozdrawiam cię, Krzysiek. E, I co jeszcze? Także mm, i jeszcze dodatkowo taki jeden spektakl na Warszawską Noc Tańca. I tam też miałem bardzo fajny skład osób, które też zawodowo w tym momencie występują, uczą i, i też tańczą. Także to był taki intensywny rok i to była moja działalność w sumie w ramach zawirowań. Dwa takie autorskie projekty i prowadzenie warsztatów. Nie było mi przestrzeni na tworzenie spektakli per se z, czy z Elwirą, czy z Włodkiem, bo po prostu ja wiedziałem też, że już wyjeżdżam na kolejny projekt, na kolejny kontrakt za granicę.
Mhm. Mhm. Dobrze, czyli to były, to były prace związane z Akademią Teatru Tańca, ale ja wiem, że ty tańczysz w jakimś duecie. <laughs> Teatru Tańca Zawirowania.
Tak, tak, to prawda. Znaczy <laughs> i to było, i to było, i to było, to było bam, tyle.
Opowiedz nam o nim. <laughs>
Po czym tak naprawdę warsztatowo ja się jeszcze pojawiałem co jakiś czas tutaj w Polsce e, i, i trafiałem tu na salę i w końcu wydarzyła się sytuacja spektaklowa.
Mhm.
A w sumie podwójna, bo jedna była taka, że wszedłem w spektakl Boska Komedia, gdzie zrobiłem replacement za Stefano Silvino i, i tańczyłem też z tobą.
Mhm.
<laughs>
Ja. <laughs>
I, i to jest, uważam, świetny spektakl i bardzo fajnie się go gra. A druga rzecz to rzeczywiście udało nam się w końcu sparować na sali z Elwirą tak od początku do końca i stworzyliśmy razem też z Anną Banasik duet Opowiedz mi o przyszłości.
Mhm.
I próby zaczęliśmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i to też był bardzo taki mocny rok po pandemii. Mieliśmy dużo przygód z-, związanych z procesem twórczym i tworzeniem tego spektaklu i premierą. W skrócie tylko mogę powiedzieć, że po prostu Było dużo chorób, dużo jakichś takich niedyspozycyjności i nawet samą premierę w grudniu e, ja zatańczyłem z gorączką trzydzieści osiem stopni.
Mhm. Wow.
Także e, poświęcamy się dla sztuki.
Okej. Mhm. A mógłbyś nam opowiedzieć trochę, jak wyglądało przygotowanie do tego spektaklu? W sensie już sama praca z Elwirą. Jak tworzyliście choreografię do tego spektaklu?
Elwira jest bardzo konkretną osobą. E, przychodzi zawsze przygotowana mm, i wie też, co jej się nie podoba.
Mhm.
I rzeczywiście mieliśmy ciekawe starcie na sali, dlatego że ja jestem osobą, która potrzebuje trochę więcej czasu i potrzebuje eksplorować pewne jakości ruchowe, eksplorować pewne tematy i trochę bardziej wchodzić dogłębnie albo szukać. Natomiast Elwira jest w gorącej wodzie kąpana i, i, i bardzo szybko chciałaby zmienić jakieś rzeczy, albo mówi, że nie, że to nie, że to nie działa, to nie działa.
Mhm.
Nie dawała trochę szansy też na to, żeby coś może urosło albo rzeczywiście e, zadziałało. Więc tutaj mieliśmy takie przeciąganie liny i, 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 i wychodziło w pewnym momencie to. W jakiś sposób magiczny to zaczęło działać i dawaliśmy sobie przestrzeń na to, żeby, żeby to w jakiś sposób um, manifestowało się, te, te nasze próby.
Mhm.
I ta pierwsza część spektaklu to tak naprawdę też jest solowa część. Ja jestem praktycznie dwadzieścia parę minut sam na scenie, więc też dużo czasu spędziliśmy sami.
Mhm.
I to było intensywne próby. Rzeczywiście no to jest dosyć movement-based spektakl, więc też bardzo dbaliśmy o tą fizykalność i o, o ciało i wyraz.
Mhm.
I tutaj dużo było włożonej pracy w to. Potem pojawiła się Ania, Anna i, i dalej potem praca nad duetami. No to też była przygoda, dlatego że razem z Anną my się też uwielbiamy i, i, i jesteśmy prywatnie przyjaciółmi. Więc z jednej strony było nam lekko i mieliśmy dużo mm, wesołych czasów, że tak powiem, było, było śmiesznie, ale też e, bardzo fizykalnie i mm, wydaje mi się, że Elwira bardzo nas e, pchała do takich fajnych granic albo przesuwała nasze granice, a one są u nas już trochę daleko, więc to też był ciekawy proces, żeby, żeby nas wykorzystać fajnie i ulepić coś, co potem będzie się przyjemnie oglądało i czytało.
Mhm.
I wydaje mi się, że in the end, na samym końcu to się Elwirze udało, nam w sumie we trójkę, także tak to mniej więcej wyglądało.
Mhm.
A zawirowania są znane z tego, że współpracują często z teatrami za granicą i wydaje mi się, że wy też gdzieś byliście z tym spektaklem za granicą.
Tak, no dlatego jak powiedziałem, że ta premiera była burzliwa dwudziestego pierwszego roku, to ten spektakl on musiał dojrzeć, on musiał w jakiś sposób zacząć sobie funkcjonować w przestrzeni, w tkance tanecznej świata i rzeczywiście udało nam się też to trochę um, uzyskać.
Mhm. Mhm.
Mianowicie ten spektakl podróżował.
Mhm.
Byliśmy z nim w Izraelu, byliśmy z nim we Włoszech, byliśmy nawet w Tajwanie z tym duetem. I, i to były naprawdę piękne festiwale, piękne okazje, żeby zaprezentować się szerzej, szerokiej publiczności. Nasz duet został świetnie przyjęty. Myślę, że, że ludzie nie spodziewali się takich, takich materiałów, takich, takiego kontentu, który, który przywieźliśmy. Wiem też, że po prostu y, kiedy on jest pokazywany na, na nagraniach i, i ludzie szukają czegoś, to naprawdę on przykuwa oko i, i on jest po prostu chętnie kupowany. Także wydaje mi się, że zrobiliśmy dobrą robotę i rzeczywiście mm, no to jest też taki, taki mobilny w sumie spektakl.
Mhm.
Jedyną mało mobilną rzeczą to są kamery, które używamy w tym spektaklu, które czasami zastąpiamy po prostu nagraniem, bo jest nam łatwiej. I tu jak mieliśmy nasz teatr stabilny, gdzie były przyczepione kamery, to to działało, a tak kiedy jeździliśmy z tym spektaklem, to rzeczywiście trzeba było sobie poradzić nagraniami wideo i rzutnikiem.
Mhm.
Ale tak, zwiedziliśmy sobie kilka krajów, plus też ten spektakl podróżował. I wydaje mi się, że ta formuła jeszcze do końca się nie, wy, nie wyczerpała. My z Anią trochę już czujemy, że to jest taki kres i, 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 i chcielibyśmy chyba zrobić coś już nowego, ale no, wyciskamy to do końca, że tak ten duet jeszcze myślę, że może trochę sobie pofunkcjonować.
Mhm. Mhm. Dobrze, Michał, to tak na zakończenie mam dla Ciebie krótką grę. Ja Ci mówię jedno słowo i Ty mówisz po prostu do niego skojarzenie.
O nie.
Pierwsze, Elwira Piorun.
<laughs> Nie.
Słowo.
Słowo.
No.
Moc.
Włodzimierz Kaczkowski.
Upór.
Akademia Teatru Tańca Zawirowania.
Rozlanie.
Teatr Tańca Zawirowania?
Ruch.
Okej. Michał Góral.
Przyszłość.
Okej, i tym przyszłościowym akcentem zakończymy nasz wywiad. Dziękuję Ci bardzo, że z nami byłeś i zapraszamy na kolejne odcinki.
Dzięki.
Do zobaczenia. <laughs>